Drużyna Actimela.
Ja, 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 ja. Zna Trynkiewicza, to nie jest drużyna Actimela. W jego przypadku to jest drużyna gwałciciela. Niszczę ciebie, kurwa, lubisz mój plemnik, dlatego dostaniesz moje kultury, bakterii. L K C i Defensis, jestem na scenach tutaj najlepszy. Wiadomo, że mogę ciebie tutaj rozpieprzyć. Ja wbijam sobie, nie jestem jak bal maturalny. Mój freestyle jak jogurt w twoim ryju, bo naturalny. Yo, i niszczę ciebie, ziomku, jestem fajny i będę pierdolił sobie te kmieny cmentarne. Yo, i niszczę, kurwa, jestem, ty jesteś debil. Przy mnie, kurwa, wyglądasz, jesteś kwaśny jak kefir. I niszczę ciebie, jestem tutaj, ziomku tu piękny. Kłeba Odyseusz, on ma mój jogurt grecki. Yo! W ten sposób to kojarzę. I niszczę ciebie, jestem tutaj jak Scoia'tael, no bo tu walczę chyba zawsze tutaj o swoje. Jak radać mam te punche i mam też dobre naboje.
Pięć! Przejście.
Dobra, łapy!
Ryba, poczekaj, temat może ci dam, co?
No.
Twój temat to chińska fabryka.
Dobra. Dobra, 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 dobra. Pa, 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 pa. Dobra, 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 dobra. Jaka drużyna? Jadę cię, kolego. Twój seks to drużyna pierścienia wibracyjnego i to jest proste. Jadę tu bez lipy, bo kondony dla ciebie robią Chińczycy. I to jest proste. I wbijam tutaj pięknie. Kiedy gramy, to wygrywam sobie z wersem. Jakie L K Sej, to jest gej. Wygrywam dzisiaj dziwko, bo L K Sej. I to jest proste. I wbijam tutaj pięknie. Kiedy gramy, to cię rozjebałem jednym wersem. Drużyna Actimela, co za gbury. Od ciebie bakterie mają więcej kultury. I to jest dobre. Wbijam ziomie sztosem, a ten ryj ci wyszoruje domestosem.
Pięć! Przejście, zmiana bitu.
Ja.
Jeszcze po dwa wejścia, chłopaki.
<laughs> Yo, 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 yo. To jest moja tu deska ratunkowa, to nie truskul, chyba ryba się tu wkurwi, że puścili new school, więc ja niszczę ciebie, kurwa. Tu są tu moje ziomki, ja mam domestosa, ty masz płyn prosto z Biedronki, bo jesteś tu tańszy, ja tu niszczę, czym tu dupę wzmacnia, ziomku, chyba to jest płyn o nazwie W C Kaczka, yo. Niszczę ciebie, kurwa, W C, Kaczka, wyciągnij wnioski, rozpierdala ciebie Wojciech, ale nie Cejrowski, yo. Tutaj tu rozpierdalam ciebie, głupia cioto, jak wpierdalam się tu, to zawsze robię ziom tu boso, yo.
Pięć! Przejście, no na pięć kościół dzisiaj.
Dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Jak D J usłyszał, jakie przykurwiłem pancze, mówi: dajmy Wojtkowi dzisiaj jakąś szansę. I to jest proste. Kiedy dobrze gram, to moja szansa na sukces, padam jak Wojciech Mann. A kiedy sobie padam, no to rzucam teraz dobre kminki, napierdalam freestyle, gramy bity, cisnę jak Babinci. To jest proste. I jadę tu pedale, kiedy gramy tu na skalę. Nic nie zrozumiałeś, nic nie Nie zrozumiałeś! Ja tu rzucam pancze.
Pięć!
Nic nie zrozumiałeś, jak każdy przeciwnik z tobą walce.
Ostatnie wejście, zmiana bitu.
Nic nie zrozumiałem, nic nie zrozumiałem. Zrozumiałem, że jesteś pedałem i niszczę ciebie, rozpierdalam ciebie tu jak szmatek. Tak się kończy, kiedy się trestuję new school z kałachem, yo. W ten sposób ciebie tu kończę. Wiadomo, że sobie dobre flow tu włączę. Wiadomo, że to dobry koncept. Kiedy ja nawijam, wtedy ciebie tu zabijam. Kiedy ja nawijam chyba, ej, kurwa. Chyba tak zrobiłem rok temu, teraz powtórka. Chyba tak było rok temu, człowieniu, kurwa, już więcej nie nawijaj tych refrenów, ja pierdolę, yo, ja pierdolę. Ryba spróbował ze mną wygrać, ziomeczku, na flole, ja pierdolę, co za kurwa kolec, co za zakał.
Pięć!
Dobra, nawijaj, pokaż, że jesteś lepszy niż tał.
Przejście, ostatnie wejście, ryba.
Dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Jaki kurwa rok? Powiem mu tu nara. Nie potrzebuje napoju energetycznego. On się już rok stara. I to jest teraz proste. I sobie tu napieram. Kiedy gramy, no to wypij. Może tutaj gera. Kurwa mać, jesteś tutaj głupim pedałem. Co do roka wyjebie ci przez łeb metalem. I to jest proste. Jadę tutaj, wiesz, metalem, bo masz też kurwa zakuty łeb. I to jest tutaj proste. Kiedy gram to man, wpadam tu ze scen, jak pierdolony Iron Man. I sobie wpadam, cisnę, to tu kurwa nieźle.
Pięć!
Będę zjadał koty, pierdolony Iron Maiden. A ty krzyczysz, a ty krzyczysz Łajzo Mayday.
Koniec! Dobrze. No, fajna waleczka. Czekajcie, poczekajcie. Poczekajcie, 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 chwila, chwila, chwila. Na trzy, zastanówcie się, zastanówcie się i na trzy, cztery krzyczcie, kto jest lepszy. Poczekajcie, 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 poczekajcie. Zastanówcie się i na trzy, cztery krzykniecie, kto jest lepszy. Zobaczymy, kogo głosie będzie słychać. Musicie jednego wybrać, dobra? Babinci albo ryba. Trzy, cztery. Jeszcze raz. Trzy, cztery. Dobra. Fani Babinciego trochę opóźnieni. Dobra, czy uważacie, że lepszy był Babinci? Czy ryba? Babinci? Ryba? Publika delikatnie na rybę, znaczy na rybę. To co? Czy wiecie coś ten? Spoko? Dobra, trzy, cztery. Ryba wygrywa tę walkę. Teraz tak.